Witajcie, na tym filmie pokażę Wam, jak łowić unikatowe lucjany rubinowe, które są potrzebne do misji wspólnego wędkowania na pilkery. Łowienie lucków może wydawać się dosyć trudne, ale pokażę Wam, jak to zrobić, żeby było dużo łatwiej. Na pewno łatwiej niż w przypadku aprionów. Żeby łowić lucki, należy opuścić przynętę do samego dna. Ja łowiłem w ten sposób, że łowiłem z opadu, czyli opuszczałem przynętę do gruntu, podnosiłem na wysokim kiju, przytrzymując przycisk L dwa odpowiedzialny za zacięcie ryby, po czym krokowo zwijałem do głębokości sto czternaście do stu trzynastu metrów w tej miejscówce. Za chwilę mapę zobaczycie. Jeśli chodzi o pilkery, to najlepsze okazały się te z podwójnym haczykiem osiem zero sto siedemdziesiąt pięć gram w kolorze niebiesko-zielonym. Unikatowe lucjany można łowić w ciągu dnia i w ciągu nocy, przed szczytem, w czasie szczytu i po szczycie najlepszych brań według kalendarza wędkarskiego. Najlepszą porą wydaje się jednak noc, bo wówczas jeżeli ktokolwiek złowi unikatowego lucjana, to można zaraz przerzucić na następną nockę bez jakiejś kary i łowić dalej. Niestety zdarzają się tutaj również unikatowe lucki poniżej trzydziestu kilogramów. Złapałem takich kilka. Zobaczycie je na końcu filmu. To miejsce jest bardzo dobre, ponieważ biorą tutaj unikatowe lucjany bardzo dobrze i nie występują tutaj inne ryby, także na pilkera możecie spokojnie łowić tylko i wyłącznie lucjany rubinowe. Pamiętajcie, żeby jachtem robić bączki, czyli takie kółka na jednym procencie mocy silnika w tej właśnie miejscówce. Mapkę zobaczycie już za chwilę. Wędki można trzymać w uchwytach, ale to tak trochę słabiej jest. Lepiej trzymać wędkę w ręku. Wtedy jest lepiej. I zadbać o to, żeby ten pilker tak podskakiwał na tym dnie i właśnie żeby wtedy była ta technika z opadu. Wtedy będzie najlepiej i będą najlepsze efekty. To jest właśnie ta miejscówka. Będziemy łowić na południe od wyspy i tutaj tą miejscówkę niektórzy, a właściwie większość zna, bo tu łowiliśmy te lucjany również w trakcie misji związanej z jachtem. Teraz oglądacie wszystkie lucki, które zostały złowione w unikacie i które zostały zaliczone do misji, czyli takie powyżej trzydziestu kilogramów. Za chwilę jeszcze raz przypomnę Wam, jak łowić na przykładzie ostatniego unikatowego lucka rubinowego.
A więc jeszcze raz, podsumowując, wędkę możemy trzymać w uchwycie, ale lepiej jest trzymać w ręku. Można jedną czy dwie w uchwytach, a jedną w ręku. Tą w ręku spuszczamy do głębokości stu piętnastu do stu szesnastu metrów, po czym podnosimy do głębokości stu czternastu, najlepiej stu trzynastu metrów, tak żeby pojawiła się technika z opadu. Możemy ją zrobić poprzez za, zacięcie ryby przyciskiem L dwa i przytrzymanie tego przycisku, tego guzika i skokowo zwijaniu kołowrotka bardzo powoli, tak dopóki będzie ta technika widoczna z opadu, to potem będzie dobrze. W tym samym czasie przebywamy na jachcie, który robi kółka, takie bączki, na jednym, dwóch procentach mocy silnika. No, wystarczy. Po złowieniu unikatowego lucka należy przerzucić nockę na kolejną. Najlepsze pilkery to te z podwójnym haczykiem sto siedemdziesiąt pięć gram, osiem łamane przez zero, w kolorze niebieskim, niebieskim zielonym, ale mogą być też fioletowe, chociaż ja łowiłem najbardziej, najlepiej na te właśnie niebieskie. Oczywiście dobra ryba złowiona przez naszego wspólnika na łódce również zaliczy się nam do misji.
Na koniec jeszcze przygotowałem kilka lucjanów rubinowych w unikacie, które niestety nie zaliczyły się do misji, ponieważ były poniżej trzydziestu kilogramów. Tym samym będę się już z Wami żegnał. Do następnego razu i do zobaczenia gdzieś tam nad wodą. Połamania kija, pozdrawiam. Szablo Mario.